Chcesz w końcu zacząć manifestować? Zaczekaj, pokażę Ci sposób, który działa w 4 prostych krokach. Po pierwsze, pomyśl o tym, czego w ogóle chcesz. Wyobraź sobie, zaproś do swojego umysłu zamysł tego, co chcesz, by faktycznie przejawiło się w Twoim życiu. Dalej, opór. Zauważ wszystko to w Tobie, co będzie na nie. Ten głos, który zacznie Ci podpowiadać, to nie dla mnie, to się nie uda, to niemożliwe, to nigdy się nie wydarzy. Zauważ ten głos, a także wszystkie towarzyszące mu odczucia. Pozwól na te odczucia, zaproś je do siebie i po prostu je uwolnij, odpuść je sobie. Dalej, zauważ przywiązanie. Przywiązanie do efektu. Bardzo często, kiedy chcemy coś zamanifestować, tak bardzo fiksujemy się na tym obiekcie naszej manifestacji, że zaczynamy nim warunkować siebie. Uczepiamy się go i mamy wrażenie, że jeżeli coś się nie wydarzy, to będzie dramat i tragedia. Odpuść swoje przywiązanie do efektu. Dopuść do siebie tę myśl, że to może się wydarzyć, ale może się też nigdy nie wydarzyć i to też jest okej. Co zrobić dalej? Dalej działaj z poziomu lekkości. Działaj w kierunku tego, co wiesz, że zacznie zbliżać cię do twojej manifestacji. Ale dzięki odpuszczeniu oporu, dzięki uwolnieniu przywiązania do efektu, zobaczysz, że twoje działania nie będą wynikały z musu, z dyscypliny czy z siłowania się z sobą, ale zaczną wypływać z inspiracji.